Po kilku miesiącach przygotowań w końcu się udało. Wycieczka zabytkowym Ikarusem na Nordkapp wyruszyła z Trójmiasta dziewiątego sierpnia. W ekipie znajduje się między innymi załoga T S D Skorpion i Północnej T V.
Jedziemy, wyruszamy, w końcu nadszedł ten dzień, którego się najbardziej obawiałem, czyli dzień startu. W toku przygotowań byłem tak zajęty, że nie miałem czasu się zastanawiać, czy dojedziemy, czy nie dojedziemy. <laughs> Może przyjdzie czas na taką refleksję.
Część osób będziemy zabierali z trasy. Myślę, że będzie dobrze.
Na chwilę obecną wiem, że na pewno autobus odpalił i ruszamy.
Jak dotąd nikt nie miał tak szalonego pomysłu, aby miejskim autobusem próbować dojechać do miejsca uznawanego za najbardziej wysunięty na północ kraniec Europy. Cała wyprawa potrwa dziesięć dni, podczas której uczestnicy zwiedzą Litwę, Łotwę, Estonię, Finlandię i na końcu cel wycieczki, czyli Nordkapp w Norwegii.